Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. W dwudziestej trzeciej lekcji biblijnej będę mówić o rozwiązaniu niektórych zawikłanych problemów. Skąd i kiedy powstała nauka, że dusza ludzka nie umiera? Ta fałszywa nauka powstała w raju, kiedy diabeł kusił Ewę i powiedział: żadnym sposobem śmiercią nie pomrzecie. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział trzy, werset cztery. Ewa uwierzyła kusicielowi i odtąd miliony ludzi wolało uwierzyć szatanowi aniżeli Bogu. Śmierć nie jest uwolnieniem inteligentnej duszy z więzienia ciała. Śmierć czyni koniec życiu ludzkiemu. Idea o wędrówce dusz, o reinkarnacji pochodzi od szatana, zwodziciela, ojca kłamstwa. Jana, rozdział ósmy, werset czterdziesty czwarty. Jaka kara spotka grzeszników? Biblia mówi, że zapłatą za życia, za życie wiary i poświęcenia jest życie wieczne, lecz zapłata za grzech jest śmierć. Rzymian, rozdział szósty, werset dwudziesty trzeci. Wyjaśnia nam również, że niszczący ogień, który spadnie na ziemię z nieba przy końcu świata, spowoduje drugą śmierć, a śmierć i piekło wrzucone są w jezioro ogniste, to jest śmierć wtóra. Apokalipsa, rozdział dwudziesty, werset czternasty. Różnica między pierwszą a wtórą, drugą śmiercią polega na tym, że po pierwszej śmierci bezbożni zmartwychwstaną na powstanie sądu. Po drugiej śmierci nie będzie już więcej zmartwychwstania. Druga śmierć, która wygładza bezbożnych ziemi, jest ostateczna. Biblia nie uczy, że bezbożni będą ukarani wiecznym piekłem z ogniem i mękami, które się nigdy nie skończą. Co znaczą słowa w Biblii? Będą męczeni we dnie i w nocy na wieki wieków. Apokalipsa, rozdział dwudziesty, werset dziesiąty. Gdy Biblia mówi na wieki wieków, to nie znaczy koniecznie bez końca. Kiedy Dawid wysławiał Boga, to powiedział: prosił cię o żywot, a dałeś mu przedłużenie na wieki wieków. Psalm dwadzieścia jeden, werset piąty. Lecz Dawid nie żył na wieki wieków, on zmarł. W Biblii na wieki wieków oznacza przeważnie czas bez przerwy aż do końca, aż plan Boży będzie wykonany. W przypadku Jonasza znajdującego się we wnętrzach ryby na wieki oznaczał tylko czas trzech, trzech dni i trzy nocy. A więc kiedy Biblia mówi, że grzesznicy będą męczeni na wieki, to znaczy na czas nieokreślony, może być dłużej, może być krócej, lecz nie dłużej jak do śmierci. Ci, którzy więcej grzeszyli, poniosą dłuższą karę, którzy mniej grzeszyli i nie nawrócili się, poniosą mniejszą karę. Wszyscy jednak umrą i przestaną żyć, kiedy przyjdzie na nich druga śmierć.
Czy Biblia uczy, że grzesznicy cierpieć będą wiecznie? Biblia mówi o wiecznej karze. Jakże można wierzyć w to, że sprawiedliwy i kochający Ojciec Niebieski męczyć będzie człowieka w wiecznym ogniu za to, że przez kilka lat życia grzeszył? Koniec bezbożnych to zatracenie, zniszczenie, zupełnie wykorzenienie. Bo oto przychodzi dzień palący jak piec, w którym wszyscy pyszni i wszyscy czyniący niezbożność będą jak ciernisko, a popali jej ten dzień przyszły, mówi Pan zastępów. Także im nie zostawi ani korzenia, ani gałązki. Malachiasz cztery, werset jeden. Druga śmierć w jeziorze ognistym zakończy los grzesznika. Kara nie polega na bezkońcowym paleniu się, lecz na drugiej śmierci. Już nigdy więcej nie ożyją. Staną się, jakby ich nie było. Co miał Chrystus na myśli, powiedziawszy: idźcie ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, który zgotowany jest diabłu i aniołom jego. Ogień wieczny jest ten, który przyjdzie od wiecznego Boga. Ten ogień jest przygotowany do zniszczenia diabła i aniołów jego. Gdy niewierzący otoczą nowo, Nowe Jeruzalem po skończeniu tysiąclecia, proroctwo mówi: zstąpił ogień od Boga z nieba i pożarł je. Apokalipsa, rozdział dwudziesty, werset dziewiąty. Ogień od wiecznego Boga będzie się tak długo palić, aż wszystko spali, pożre i obróci wszystko, wszystkich bezbożnych z diabłem w nic. Skąd możemy wiedzieć, że ten wieczny ogień ostatecznie zakończy się palić? Jako Sodoma i Gomora, okoliczne miasta, wystawione są na przykład ognia wiecznego, karanie ponosząc. Judy siedem. Lecz Sodoma i Gomora nie palą się więcej, obróciły się w popiół. Wieczny ogień tak długo będzie się palić, aż wszystko obróci w popiół, a potem sam zgaśnie za wolą Bożą, jak to było Sodomą i Gomorą. Tłumaczenie słów plewy spali ogniem nieugaszonym, Mateusza trzy, werset dwanaście. Nieugaszony ogień pali się tak długo, aż sam zgaśnie, kiedy wszystko spali. Marka dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści osiem mówi o ogniu piekielnym, który nie zgaśnie, i o robaku, który nie umiera. W Jerozolimie miejsce, gdzie palono śmier- śmieci, nazywa się Gehenna.
Czego ogień nie spalił, robaki zjadły, a czego robaki nie zjadły, spalił ogień. Śmieci zostały całkowicie zniszczone. Pan Jezus użył tej ilustracji, by pokazać, że tak samo grzesznicy wyniszczeni będą zupełnie, aż nic po nich nie pozostanie. Czy Ewangelia Łukasza szesnaście nie uczy, że, sprawie- że niesprawiedliwy bogacz przyszedł, poszedł po śmierci do piekła, a biedny Łazarz do nieba? To jest podobieństwo, a nie historia prawdziwa. Wskazują na to następujące fakty. Pierwsze, niebo i piekło są tak blisko, że ludzie z piekła mogą rozmawiać z ludźmi w niebie. Drugie, Łazarz miał wyciągnąć rękę umoczoną w wodzie, by cierpiący bogacz mógł się choć trochę ochłodzić lub napić. Jeśli piekło było gorące, to kropla wody wyparowywałaby, zanim dostałaby się do ust bogacza. Trzecie, Łazarz siedział na łonie Abrahama. I jak wielkie ma być to łono, jeśli każdy zbawiony ma siedzieć na łonie Abrahama. Czwarte, w tym piekle cierpi ciało, nie dusza, a na cmentarzu ciała leżą tak długo, aż się obrócą w proch. Pięć. Abraham nie żył w tym czasie, kiedy Jezus opowiadał to podobieństwo. Sześć. Biblia uczy, że człowiek nie będzie wynagrodzony zaraz po śmierci, ani nie będzie natychmiast ukarany. Siedem. Bezbożni będą dopiero ukarani po skończeniu tysiąclecia, a więc przy końcu świata. Bogacz nie mógł być ukarany natychmiast. Było to podobieństwo, które pysznych faryzeuszów, którzy tak wiele ufali własnej dobroci, nauczyć miało, że oni bogaci w nauki Boże i przykazania, w proroctwa znajdują się na ziemi w dobrym położeniu. Tymczasem poganie, którzy nie znali Boga, znajdowali się w przykrym położeniu. Lecz faryzeusze i nauczeni w piśmie służyli Bogu tylko zewnętrznie, ceremonialnie, gdy tymczasem serce ich było daleko od Boga. Ta pycha doprowadziła cały kraj do upadku i w roku siedemdziesiątym po Chrystusie Rzymianie miasto zdobyli i obrócili w ruinę. Żydzi zostali zaproszeni, rozproszeni po świecie. Świątynia przestała istnieć. Tymczasem poganie, poniewierani przez Żydów, przejęli chrześci- przyjęli chrześcijaństwo i rozszerzyli naukę o Zbawicielu po całym świecie. I teraz Żydzi proszą chrześcijan o pomoc, tym bardziej, że prowadzą walkę z Arabami. I tak wypełniło się proroctwo Jezusa dotyczące bogacza, to jest narodu żydowskiego, i biednego Łazarza, to jest nawróconych pogan.
Pan Jezus powiedział złoczyńcy wiszącemu na krzyżu, że tego samego dnia jeszcze będzie z nim w raju. Zaprawdę powiadam tobie, dziś ze mną będziesz w raju. Pan Jezus nie poszedł do nieba, kiedy umarł, dlatego złoczyńca nie mógł go tam spotkać. Gdy pismo, Gdy pisano Nowy Testament, to jeszcze nie używano przecinków i innych znaków pisarskich, jak dziś. Przecinki zaczęto używać w późniejszych czasach, a więc nie należą do natchnionej części Biblii, gdyż oryginalny tekst Nowego Testamentu nie zawiera żadnych przecinków. Przecinek dostał się na fałszywe miejsce. Ten tekst powinien brzmieć: zaprawdę powiadam tobie dziś, ze mną będziesz w raju. Dziś Jezus mu przyrzekł, że będzie z nim w raju, dlatego, że go przyjął, że w niego uwierzył, że w nim widział jedyną nadzieję na wieczną przyszłość. Dziękujemy Bogu za Jego sprawiedliwość i miłosierdzie w postępowaniu z błądzącą ludzkością. Dobry Bóg daje nam słowa żywota wiecznego. Ze źródeł wód żywota możemy pić. W, w krwi Jezusa zmywamy swój grzech. Wszystko za darmo. Idźmy do źródeł Boga żywego. Czeka na Ciebie Chrystus pełen miłości, On doskonały pasterz całej ludzkości. Zna Cię po imieniu i woła: przyjdź do mnie, wezmę swój, Twój ciężar życia, podążaj żwawo za mną do Ojca. Amen. Dziękuję.